Jest to już przedostatni finał dzisiejszych Mistrzostw Polski.
Czerwony, niebieski, akcja.
Właśnie minęła minuta walki, stan zero do zera. Jeżeli druga minuta dobiegnie takim samym wynikiem, oczywiście będzie losowanie zawodników, którzy będą musieli wykonać chwyt.
Akcja, akcja, czerwony, niebieski.
Dawaj, dawaj, cały czas na nim, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, Kamil.
Zamknij, zamknij go!
Dawaj, dawaj.
Zamknij go!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Tak, tak, dziesięć.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Spokojnie.
Właśnie dobiegła druga minuta, za moment arbiter dokona losowania. I akcję musi wykonać zawodnik w kostiumie niebieskim, Kamil Skaskiewicz.
Dobrze, trzymaj!
Pójdzie do przodu.
Dobrze, trzymaj, tak, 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 Maciek!
Pchaj się, pchaj, pchaj! Do góry, do góry! Stań do góry! Tak, tak, jest!
cztery do zera, ale nastąpiło poddanie zawodnika przez trenera. Mistrzem Polski w kategorii do dziewięćdziesięciu sześciu kilogramów został Kamil Skaskiewicz, A K S Białogard.